Z Krakowa do Kijowa ma zamiar zrobić około tysiąca kilometrów. Kuba jest, ma sześćdziesiąt siedem lat, jest amerykańskim weteranem i co najważniejsze, stracił dziesięć lat temu nogę i jeździ na rowerze, pedałując tylko jedną nogą. I ten projekt ma kilka celów. Po polskiej stronie, tutaj dla mieszkańców Krakowa, chcemy pokazać, że osoby z niepełnosprawnościami są pełnoprawnymi mieszkańcami miasta, tego kraju, mają takie same potrzeby jak my, też interesuje ich sport, robią różne zwariowane rzeczy.
Finanse, ale również wiedza, proszę Państwa.
Ciągiem pieszo-rowerowym, rowerową drogą wzdłuż
To jest też
Tak,
Alei Pokoju.
jeden, jedna z warstw całej tej akcji, aby doprowadzić do tego, że odpowiednie zastępy
dokładnie, Rondo Czyżeńskie na Jana Pawła,
Ja na motorze jadę.
pełnosprawnych w przyszłości będzie w teraźniejszości
wjeżdżamy plac centralny i nad zalew.
Ale jedno
lub potrzebują. Wklejają. To, czego dokona Kuba, jest niesamowity. Poza tym, proszę Państwa, jak widać, zrobi to przy pomocy jednej kończyny. E, jak zobaczycie Państwo, to nie będzie wspomaganie się protezą, tylko Kuba, e, no specjalna technika, specjalny rower, ale przede wszystkim wielki zapał. Przepraszam, Kuba, że to powiem, masz sześćdziesiąt siedem lat. E, przeciętny Polak siedzi w domu i marudzi, a ty e, dokonasz e, czegoś takiego. Będziemy cię wspierać i Państwa zachęcamy bardzo serdecznie do śledzenia całej akcji, wspierania jej. E, Kuba, zapraszam. No, lepiej, lepiej pewnie pedałujesz niż mówisz, ale to jest ten moment, kiedy cię potrzebujemy i w wersji werbalnej. Proszę bardzo. Kuba Kepka. Wielkie brawo.
To jest wielka misja personalna dla mnie. Dlatego um, dla mnie to był dwa lata temu, ja zrobił wielki grzech do osoby w Ukrainie. Ja spotkał jeden młody, co tylko stracił noga wyżej jak kolana i ja nie rozmawiał z nim. Ja ominął jego w Lwowu rynek i od ten czas ja nie mógł wybaczać sam sobie za ten grzech. I ja wymyślał tę wycieczkę do Kijewu. Życie nie jest warto żyć, jak nie dasz pomóc do drugiemu.
Bulwary. Później niestety bulwary są częściowo zamknięte, więc musimy wyjechać pod skałkę i jedziemy tak aż cały czas, później wracamy na bulwary, dojeżdżamy do dawnej plazy, wyjeżdżamy na Aleję Pokoju i jedziemy później ścieżką rowerowo, e, pieszą aż przez Rondo Czyżyńskie, Plac Centralny nad Zalew.
Będziemy mieć asystę policji, która nas będzie pilnować, żebyśmy nie rozrabiali. Także jedziemy zgodnie z przepisami ruchu drogowego. Jest czerwone światło, to się zatrzymujemy.
I łapki dajemy, nie?
Więc tak, tak, jak gdzieś będziemy, tak sygnalizujemy, więc bardzo, bardzo ostrożnie. Ja Kuba jeszcze raz apeluję, żebyś dostosował prędkość do pozostałej części wycieczki. No i co? Jeżeli się nam ktoś na światłach zgubi, to ja proponuję, żebyśmy się zatrzymali i, i po, po drugiej stronie świateł poczekali na tą, na tą osobę. Tylko nie za szybko. Trochę Kuba wolniej, bo nam się rozciąga za bardzo peleton. Nas dogonią. Tak, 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 właśnie mówię Kubie, żeby się trochę...
Teraz ja nigdy myślałem, to był stać. Ja myślałem, ja będę to zaczynać i być sam i jeździć samu przez Polskę, przejdę granicę do Ukrainy i ja nie wiem jak dojechać do Kijowu. I teraz ja widzę, ludzie, co mają wielkie serce.
I ludzie w Ukrainie, co stracą wszystko od tej wojny, potrzebują pomoc. I ja tylko mam jeden taki option na pomoc. Mój rower, dlaczego ja kolarz jestem. So teraz, jak ja wyjecham stąd, mój rower będzie gadać dla mnie i ja będę cicho i nie tak denerwowany, dlatego mnie bardzo ciężko po polsku rozmawiać do pani. Ja dziękuję wszystkim tu dzisiaj, naprawdę, od mój serca. A ja nigdy myślał, ten misja HopeRising Expedition był tak złapać ducha od tyle ludzi. No, ja myślałem, ja to będę robić sam. I ja nie będę jeździć dzisiaj sam. Ja, i na drodze do Kijewu mamy ludzie, co obiecają, oni będą jeździć ze mną. I to dla mnie jest najważniejsza rzecz. Co mnie razem, Polacy, Ukraińcy, Kanadyjczycy, my mamy Amerykanie z nami, będziemy dać znać cały świat. Wojna dzieje w Ukrainie, ludzie cierpią się, to nieskończone. I nie musimy to pokazać i dać pomóc do tego kraju. I to jest jak ja dam pomóc. Ja jeżdżę mój, ro mój rower i dojecham do Kijewu i ja zaproszę wszystkie do Kijewu na zabawę potem.
To jak najtrudniejszy etap za tobą?
Co?
Przejazd przez miasto, przez Kraków.
A ja. Tak. Wygodnie tak z policja.
No, normalnie tak nie ma.
No. To jest dlaczego ja nie jeżdżę tu, ja tylko ćwiczę. Najszybciej ja wyjdę od miasta.
No.
Na ten klasztorna ulicę i I'm out of town.
Dobra, Kuba, no jesteśmy na miejscu. No tak, Kuba ma czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt.
Ty masz, ty masz mój drugi but, albo tego.
A, ten. Dobra, oddaję ci zaraz buta.
Albo ten.
A weź, co ty taki zdyszany? Ty się jakoś na
Proszę Państwa, dyszka pękła, tak? Jak rozumiem, jesteśmy wielcy, przejechaliśmy dziesięć kilometrów, to jest, to jest, jak rozumiem, jedną setną tego, co przejedzie e, Kuba. Czyli to tak, jakby Państwo właśnie się wprowadzili do mieszkania, nad którym jeszcze kredyt jest e, e, przez całą tę, to jest mniej więcej ta relacja.
Nice to see you. I apologize, all you saw was my derriere and back, but that's okay.
Tylko tak działać właśnie. No. Dziękujemy. W ogóle to jest takie trasa, praca, dom, yy, moja codzienna dzisiaj zupełnie inaczej. Super. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Yy, ile nie rzucaliśmy.
Ja dziękuję wszystkim tu dzisiaj, co przyjdą i daję uh, support. I teraz ja widzę trochę pieniądze do ten HopeRising Expedition. Mnie zrobili uh, od rynek tutaj pierwszy etap i jutro zaczyna, co będzie Jeden miesiąc dla mnie, no, ważne. Tego misja, mission zaczynał dwa lata temu. Dla mnie. I ja jeździłem kilka tysięcy kilometrów trening na ten dzień.
Panie Jakubie, w imieniu ukraińskiego narodu, naszej ekipy konsulatu, dziękujemy. Pan naprawdę podaje ten promyk słońca w tych ciężkich czasach. My też dziękujemy serdecznie całej ekipie, wszystkim, którzy się dołączyli do realizacji tego projektu. Dziękujemy też prezydentowi Krakowa za to, że pod honorowym patronatem właśnie pana prezydenta przychodzi ta akcja. I wszystkim ludziom dobrej woli, którzy wspierają medialnie, finansowo, organizacyjnie, logistycznie. Naprawdę to jest bardzo ważna rzecz i bardzo ważny gest dla naszej walczącej ojczyzny. Sława Ukrainie!
E, niezwykły cel tej wyprawy. Ja powiem szczerze, jak e, miałem pierwsze spotkanie z panem Jakubem i on nagle... Nie wiedziałem do końca, jaki będzie szczegółowy cel. Wiedziałem, że chodzi o jakąś akcję. A on powiedział, no tak, no bo ja wsiadam na rower i jadę do Lwowa i do Kijowa, a tak w ogóle to też nie mam jednej nogi, mam protezę, ale to w sumie tak, taka wycieczka rowerowa. <laughs> No to powiem szczerze, e, naprawdę niezwykły podziw e, i, i ogromny szacunek za ten pomysł. No więc nie mogło zabraknąć tutaj udziału Krakowa w tej wyprawie, bo przecież też Lwów i Kijów, nasze miasta partnerskie, z którymi od lat współpracujemy, więc tym bardziej ta trasa to jest tak naprawdę taka trasa trochę przyjaźni, która przecież no, w tym ostatnim czasie smutnym dla naszych sąsiadów, ale to, o czym tutaj pan konsul wspominał, to jakby był czas, kiedy ta przyjaźń naprawdę się umocniła i, i, i wielu dobrych ludzi się zaangażowało w tą współpracę, więc ja ogromnie trzymam kciuki za tą wyprawę.